Ponownie, moi drodzy, witam, witam ponownie. Dzisiaj, słuchajcie, mam sample, rozpakowałem z tego wora. Jak to Chińczyk określił? It's very high quality and good price for you, my friend. Są to tonery do urządzenia, yy, do urządzenia laserowego firmy H P, to jest M F P M sto trzydzieści F N. Akurat M sto trzydzieści F N składa się z dwóch modułów. Jest tu moduł bębna i jest tu moduł y, tonera. Toner starcza na około tysiąc sześćset stron, zamienniki około pięćdziesiąt złotych. Moduły bębna różnie, i stówę, i sto trzydzieści, i taniej. On starcza na ileś cykli tonerowych, czyli kilka tonerów, jeden moduł bębna, wtedy jak jakość spada, bądź chip zawoła, że zero, ale to drukujemy praktycznie do momentu, aż jakość spada. I ja postanowiłem znaleźć to na Alibabie. Także mamy dwa w jednym i opcję sprawdzania sampli, jeżeli chodzi o producentów z Alibaba, naszych azjatyckich przyjaciół, jak to określił my friend, very good price for you. <laughs> I sprawdzimy. Szło to trochę, w takim worze przyszło, jeszcze było za, zastreczowane i oklejone listem przewozowym. Doskonale wiecie, że te sample idą tak samo jak z AliExpress. Praktycznie yy, nie zapłaciłem za to, jeżeli chodzi o te sample, były w gratisie z uwagi na to, że yy, Chińczycy mają to do siebie, że lubią wiedzieć, z kim, z kim współpracują i tak orali, tak orali, że widzieli, zauważyli, że publikuję treści stricte z drukarkami, urządzeniami, urządzeniami do druku na YouTube. Ale to temat na kolejny film. Teraz zobaczymy, co to potrafi. Chodźcie do mnie. Ja już nie chciałbym przełączać tego filmu, ale spróbuję Wam pokazać. Zamontujemy, rozpakujemy te elementy. Mam nadzieję, że światło jeszcze przesunę. Zróbmy to z marszu, tak jak się pracuje. Było dość mocno ściśnięte, także mam nadzieję, że usterek żadnych nie będzie. Widać wszystko? Tak, widać. To chyba będzie toner. Tak, to jest toner. Układ zliczający jest, czyli to coś, bo są też opcje, słuchajcie, na Allegro widziałem, że jeszcze bez chipa, czyli przekładamy ten, ten wcześniej, ten z wcześniejszej kasety, żeby wykrył chociaż pustą, aż żeby wykrył. Odbezpieczymy go. Uważajcie czasami też na to, jeżeli już kupicie zamiennik. Ja bym chciał go wprowadzić na rynek, tutaj na Allegro, jako mój produkt. On by był obrędowany w tym momencie. Ale, ale nie wiem, yy, jakiej jest jakości, dlatego postanowiłem wziąć, wziąć i zamówić. Wziąć, przepraszam. O, moduł bębna. Dobra. Żeby go nie prześwietlać, zabieramy się za to.
Wsuwamy, on dość ładnie powinien nam tutaj wejść, zmieścić się. No, chyba bym popełnił byka, słuchajcie. Tak. Skoczył. Teraz tak, jedziemy z tym. Wszystko pasuje. I teraz chwila prawdy będzie, słuchajcie, chodźcie tutaj bliżej. Co się dzieje? Yy, nie wiem, czy widzicie ten komunikat, ale zainstalowana yy, innej firmy i, i tonery niż oryginalne. Zawsze taki komunikat jest, bo jest to zamiennik. Zobaczmy, co się będzie stało. Jest inicjalizowanie. Mam nadzieję, że to widzicie, bo ja w tym momencie nie mogę tego namierzyć, czy jest wszystko widoczne. Załaduj papier, zamknę tą pokrywę, potwierdzę papier, dowolny rozmiar. Ok, niech sobie będzie po dowolny rozmiar, menu konfiguracji. Co tutaj jest takiego? Usługi, raporty jakie są. Zaraz zrobimy jakiś raport. Ja pra- prawdopodobnie będę drukował więcej tą drukarką z tego względu, żebym chciał zobaczyć, ile mniej więcej stron wyjdzie wydruku. No muszę tą próbkę przetestować. Jeżeli miałbym zamówić to do dalszej odsprzedaży na naszym serwisie i obrandować to jako moja, mój, moja marka, no to musiałbym mieć pewność, że jest to towar, który spełnia wszystkie moje kryteria, bo kryteria producentów czasami są całkowicie inne, a ja bym chciał naprawdę mieć porządny produkt dla klientów, żeby oni do mnie powracali, a nie tylko, żeby była niska cena. Także ja już zaznaczyłem, że chciałbym to obrandować, czyli moje logo i wszystko, ale teraz macie przykład, jak, jak to będzie drukować. Akurat nie miałem tego typu drukarki, ale w, kilka dni temu klient mi przyniósł do konserwacji bez materiałów. Nie, nie mam takiej drukarki na stanie, żeby sprawdzać to. I chętnie to przyjąłem, bo wiedziałem, że za parę dni dostanę i tak się złożyło, że jeszcze przyszły te sample w momencie, kiedy ta drukarka u mnie tutaj się znalazła. Tutaj akurat ta drukarka nie jest mocno zużyta, jest dość, dość, była dość mało użytkowana, ale materiału nie ma. Wszystko przeszło, zróbmy raport, strona demonstracyjna. No i zobaczmy, pokażcie, co potrafi ten very high quality, jeżeli chodzi o toner z Alibaba. Przyjrzyjcie się. To jest wydruk testowy. Zaczernienie pod każdym kątem sprawdźcie. Można powiedzieć, że zaczernienie jest poprawne. Zaczernienie jest poprawne, także to mi pasuje. Zróbmy teraz kserokopię. Gdzieś tutaj będzie to. Dość szybko działa to urządzenie. Ono jeszcze jest do dostania w internecie. Kserokopia. A tutaj wsadziłem wcześniej kartkę. To jest taka szybka kserokopia. No wiadomo, że ksero, jeżeli chodzi o ksero, no będzie bledsze, nie ma co ukrywać. Nie wiem, zobaczmy teraz ksero tego, co wydrukowała ta drukarka.
Urządzenie się dość, dość dobrze zbiera. Kserokopia strony, która była już wydrukowana przez to urządzenie. Co możemy jeszcze zrobić? Kluczyk, książka, sprawdźmy, czy w raportach jeszcze mamy coś. Strona demo była. Struktura menu. O, stan materiałów eksploatacyjnych. To będzie nas interesowało jeszcze w tym momencie. Stan materiałów eksploatacyjnych. Założyłem w tym momencie materiał siedemnaście A, kaseta C o oznaczeniu C F dwieście siedemnaście A jest rozpoznana. Moduł bębna jest oczywiście, zobaczcie, nieoryginalny, dziewiętnaście A sto procent. Moduł bębna przystosowany, nie wiem na ile on jest, ale gdzieś w granicach dziesięciu tysięcy stron z tego co tu opisują, i toner w granicach tysiąca dwieście pięćdziesięciu w przybliżeniu, tak jest podane. Miał być większy na tysiąc sześćset, ale będziemy go testować mimo wszystko. Także słuchajcie, moi drodzy, sami widzicie światło. Sample samplami. Ja potestuję ten moduł bębna, zobaczę, jak on będzie wyglądał, zwłaszcza na, na samej strukturze, ten wałek O P C. Czy on będzie przydarty przy stu, dwustu stronach. Ja będę musiał używać to u siebie. Wykorzystam jeszcze tą drukarkę klienta, może przez parę dni, żeby jednak zużyć jak najwięcej z tego tonera i zobaczę, czy on do samego końca nie będzie brudził, czy do samego końca będzie nasycenie koloru dobre i wtedy, wtedy zdecydujemy, czy kupywać to większą ilość, żeby wpuścić do dalszej odsprzedaży. Ja chyba nie, nie sprzedaję tego rodzaju kasety w tym momencie, ale patrząc na, na Allegro, ani na, w sklepie sprzedaję, na Allegro nie mam wystawione tego wcale, ale patrząc na, powiem Wam szczerze, na, na nasycenie czarnego, good quality, a price, dogadamy się. Mam nadzieję, że ta treść jakoś Wam przypadnie. Modele tonerów będą dostępne, ja tylko przetestuję, jak to wygląda. Bynajmniej drukarka sama w sobie jest naprawdę bardzo fajna, M sto trzydzieści F N, akurat to jest model wielofunkcyjny, urządzenie bardzo szybkie, szybkie, jak zauważyliście, i zamienne funkcjonują tonery. Także do testów zobaczymy, jak ta próbka będzie się w pracy zachowywać, ale jak na pierwsze oględziny i pierwsze testy dla mnie wyszło bardzo pozytywnie. Dziękuję za Wasz czas, łapka do góry, dajcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo będzie, będę testował urządzenia drukujące oczywiście i testował produkty, które będę chciał wdrożyć na nasz polski rynek. Dziękuję za Wasz czas, do zobaczenia, miłego dnia, biegnę dalej do pracy. Dzięki, cześć!